Gilgamesz, bohater jednej z najstarszych epickich opowieści, opisywany jest jako dwie trzecie Bóg, a jedna trzecia człowiek. Czy to możliwe, że sumeryjskie zapiski są echem tej samej historii, którą później odnajdujemy w Biblii? A co z kulturami rdzennych mieszkańców Ameryki? Indianie Navajo opowiadają o starożytnych gigantach, którzy mieli zamieszkiwać ich ziemię na długo przed przybyciem ludzi. W Irlandii natomiast legendy o Fomorianach, rasie gigantycznych wojowników, są tak samo fascynujące. Czy te mity to jedynie wytwory wyobraźni, czy może rozproszone wspomnienia o istotach, które faktycznie istniały? Archeologiczne ślady gigantów. Czy archeologia potwierdza istnienie Nefilim? Na przestrzeni wieków pojawiały się doniesienia o odkryciach gigantycznych szkieletów. W dziewiętnastym wieku gazety w Stanach Zjednoczonych donosiły o znalezieniu kości mierzących ponad trzy i pół metra. W Europie, na terenie Francji i Niemiec, odnaleziono starożytne kurhany, które rzekomo kryły szczątki niezwykle wysokich ludzi. Jednak wiele z tych relacji zostało później zdyskredytowanych jako mistyfikacje lub błędne interpretacje.